Syrena. A widzieliście ją, tę syrenę niby, kumie Szymonie? Ja widzieć nie widziałem, kumie Mateuszu, bo drzewa przysłaniały źródełko, a bliżej podejść bałem się jakoś, <laughs> alem słyszał, jak śpiewa. Alboż to syreny śpiewają. Jakże to? Nie wiecie o tym, kumie Mateuszu? Śpiewają i, i jak jeszcze? Głos to ci się tak rozchodził po Bugaju, po Wiśle, hen, aż za rzekę, jakoby właśnie dzwonek srebrzysty dzwonił. Słuchałbyś dniem i nocą. No i co dalej? Co dalej? A no, nic dalej. Słuchałem, słuchałem, lubość mi się jakowaś rozpływała po kościach, aż w końcu śpiewanie ucichło. Widać, syrena schowała się na nocleg w źródełku, bo już i słońce zachodziło, a ja powlokłem się do chaty. Alem całą noc spać nie mógł i inom o tej syrenie rozmyślał. O, ciekawość! Warto by ją wypatrzyć i zobaczyć. A, ale jak? To ci jeśli nas ujrzy, umknie i skryje się w wodzie. A zresztą może to i grzech przyglądać się takowej stworze niechrzczonej i kuszącego jej śpiewania słuchać. A grzech nie grzech, nie wiada. Najlepiej zapytać o to ojca Barnaby, pustelnika. To człowiek mądry i pobożny. On powie i nauczy, co czynić nam należy. I rzetelnie mówicie, kumie Mateuszu. Chodźmy do pustelnika Barnaby. A no to i chodźmy. Ryby przez ten czas z Wisły nie uciekną, a my się od duchownej osoby przeróżności dowiemy. Tak rozmawiali z sobą dwaj rybacy z nad Wisły w owych zamierzchłych czasach, gdy na miejscu dzisiejszej Warszawy, a właściwie jej Powiśla, leżała niewielka rybacka osada otoczona gęstymi lasami, w których roiło się od grubego zwierza – łosiów, turów, wilków i niedźwiedzi.